Witam was, jak mówiłem w pierwszym odcinku na tablecie. Sprawdzimy, czy to zadziała. Na początku nagrywam, później na telefonie wam poka powiem, czy już jest odcinek na tym, jest mój kanał na tablecie. Jak widzicie, już jest runda, widzę świnię. To jest nowa mapa, jakby co, jeżeli ktoś nie wie. Gdzie? Przepraszam, ups, wymsknęło mi się. Przeklnąłem, przepraszam, wymsknęło mi się. O, coś tu jest. Kurczę, to będzie, to mi się przyda? Co to jest? Działo! To jest amunicja do czołgu. Ciekawe, czy się przyda. Może się przy... Dobra. Zuzy, jedziesz z nimi. Czekajcie, tu jest ta, tu jest świnka. Tu jest ta świnka. Ojej, ojej, cof, cofka, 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 cofka. Idź, nie, nie idź za mną. Nie idź za mną. Dobra, poszedł se. Okej, gdzie jest czołg? Gdzie jest czołg? Mam tutaj amunicję do czołgu. Gdzie był czołg? Jakby co, ja, ja, już może trzeci raz tą mapę gram? Ej, no gdzie był ten czołg? Ja nie pamiętam, gdzie był czołg. Gdzie jest ten czołg? Tu? Tu jest. No ładuj tego czołga. Jak mam? Potrzebuję benzyny, o ja. Sorry. Zajmij się tymi żołnierzami. Świnia. Panka świnka. Ktoś to się otworzył. Otwieraj, otwieraj. Co masz? Co masz, gościu? Piggy ma swoją armię. Jezus. Pa! Poszła! Dobrze, zastrzeli. Zas, dostała. Teraz przez dwadzieścia sekund nie może zabijać. Piggy. Widzicie? Nie baguje. Pięknie. Nagrywam i nie baguje. Jezus. Amunicja. Znowu zastrzelili? Hm. Gaśnica. Fajnie masz gaśnicę, ale mi się bardziej coś innego przyda. Mi się by przydało paliwko. Do czołgu, nie? Ludzie, szukajcie paliwa. Musimy odpalić czołg, bo ja mam amunicję. Tu może coś będzie. Zielony. Może był używany.
No to mnie dorwała. No to na tyle skończymy. Trzy minuty. Chyba tyle starczy, nie? Zaraz sprawdzimy, czy się wrzuci. No to będę jeszcze nagrywał później. Jakby co, nie? Nagramy może ten horror. Mogę wam pokazać, jak to wygląda. Jest cutscen, są cutscenki. Pierwsza cutscenka to jest, że trzymamy pistolet. Ładujemy sobie pistolet i no niestety zostaje po, po na cutscen, pierwsza cutscenka, której teraz się nie pokażę, bo to było od razu po włączeniu. Więc możecie sobie ściągnąć. To jest na sklepie Play darmowa aplikacja. Widzicie tutaj, że najpierw na słuchawkach to jest gra horror, więc jak polecam na słuchawkach. Jeśli macie słuchawki. O, ta muzyczka. Widzicie? Mam na normalu. Widzicie? Zobaczcie, wam pokażę, będę z tego nagrywać. Jezus. Widzicie, taka cutscenka, budzimy się. Tylko wam chwilę pokażę. Budzimy się. dwudziesta druga, taka pora trochę, właśnie taka, że horror, taka pora, a że to horror, to budzimy się tutaj. Dobra, już mogę. Patrzcie. Notka. Find the killer. Możemy sobie tak obracać te rzeczy. Tutaj mamy small note, the road, find the killer, however, tracking down the killer all my life. But I call down protect my family. Ja wam nie przetłumaczę, słaby jestem trochę z angielskiego, ale tu jest szafka. Jezus! Znowu się przestraszyłem tego. To jest kurtka, której nie możemy wziąć. The Police Uniform Usual coś tam. Wychodzimy. Patrzcie, teraz się zacznie. Teraz się zacznie. trzy, dwa, jeden. Zobaczycie, co się będzie. Uwaga. Znowu. Uwaga, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I teraz uwaga. Patrzcie. Zanim będę tak powoli obracać. Uwaga. No, no, no. Ja już jestem trochę przyzwyczajony. Ale uwaga, teraz będzie ta. Uwaga na jumpscary. Jedź mi stąd. Okej. Jeżeli ktoś teraz się przestraszy, może pisać. Nic. Ja już powoli kończę. To chciałem wam pokazać. Jakby co, nie wiem, czy ta gra się zapisuje. Dobra. Ja już wyłączam grę. No.
Więc jeżeli chcecie jednak, żebym nagrywał tą grę, piszcie hashtag horror, a ja wam nagram tą grę. Tylko ona się nie zapisuje, więc będziemy musieli... No, mogę jeszcze trzy minuty nagrać. Więc ja już kończę, więc zobaczymy, czy się sprawdzę na telefonie, czy wyskoczy mój ten teraz kanał, a jeżeli tak, to wbijajcie. Zrobię jeszcze jeden odcinek na telefonie, powiem wam, że już jest. I wam pokażę, żebyście mogli wbijać, więc na na, pa.